Końsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także 7% taniej z hasłem lachu. Zapraszam na fifacoins.pl. Link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pack and Play. Tym razem moim gościem jest Koza, także siemanko.
Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport.
<laughs> Czekałem, aż to powiesz. Słuchajcie, otworzymy sobie 7 paczek tradycyjnie po 7,5 tysiąca, zbudujemy składy i potem ten, który przegra, oczywiście musi squicksellować wszystko. A biorąc pod uwagę, że są tocy, wiesz, co ci życzę? Życzę ci takiego Insigne na przykład Totsa.
Oj, to by bolało, to by bolało.
A czemu zakładasz, że przegrasz?
No, szczerze powiedziawszy, no to by było coś, to bym walczył u niego.
<laughs> Ale wiesz, jaki mecz by wtedy był? Ojej.
Ciekawe, czy się uda trafić. Szkoda, że nie ma już chyba Ligi Tureckiej, bo teraz byśmy mieli prawie 100 toców do trafienia.
O, ta Liga Turecka, tak.
No nie, teraz mniejsze szanse są nadal. To co, otwieramy?
Tak, otwierajmy pierwszą może od razu.
U mnie jest Lacazette na paczce. Jakby w paczce był Lacazette, to by
Totsik Lacazette.
było coś.
Oj, oj, oj. Te reakcje są najlepsze. <laughs> Nikt nie chce powiedzieć, o co chodzi.
Ale mam bramkarza, powiem ci. To jest plus.
Ja jeszcze nie mam.
To jest plus, dobra.
Dobra, ja sobie ich tu poprzekładam.
To jest. Można ogólnie zrobić tak, że ich zaznaczasz i kilku rzucasz do składu, nie?
No nie da się właśnie.
Sensu.
Niestety dopiero chyba w FIFA 18 to wprowadzam.
A, ale będziesz mógł to zrobić za 10 fapońców.
<laughs>
To by trwało rok, dobra. I to do klubu. To jestem gotowy na drugą paczkę.
Dobra. Ja też. Możemy otwierać drugą.
Dobra, u mnie leci, zobaczmy, co tu będzie. Kun Aguero, a w paczce?
Ja tylko tak czekam, aż mi się na niebiesko zaświeci, ale coś nie wychodzi póki co.
No, ja trafiłem Gabiego z Atletico.
Ja ci nie powiem, co? Zobaczysz za chwilę. Ale ja widziałem, że ty bardzo lubisz z kamykiem otwierać paczki.
Dobra, to tutaj... Tak, powiem ci, że otwieranie paczek z kamykiem to jest moje ulubione zajęcie ostatnimi.
<laughs>
Piątek z kamykiem to jest najlepsza impreza dla mnie.
Piątek z kamykiem. No to jazda. O, taki Griezmann.
Dobra, Messi.
Na Griezmanna mam na paczce.
A może ja pominę? No, nie był to najlepszy pomysł w moim życiu.
O! To mi się podoba.
Już jestem gotów. Griezmann na paczce, mógłby być w paczce Griezmann. To jest dobra bestia. To nie do karnych. I lewy...
Łe, co to... Chociaż ten jest taki.
No, pierwszy rzadki zawodnik jakiś bardziej znany, ale nadal...
Ale masz na myśli, że złoty świecący, czy że taki słaby?
Ta, złoty świecący, ale dramat, dramat.
<laughs> Pierwszy rzadki.
Ale z Barcelony. A u mnie wszystko leci bezproblemowo.
Jakieś... Dobra, teraz poleciało.
Leo Messi.
No nie.
O! <laughs> Toc!
Nie gadaj. To co trafiłeś? O ty!
<laughs>
O.
Powiem tak, jak go squickselluję, to mnie nie zaboli, ale toc w paczce za 7,5 tysiąca.
Oj, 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 oj.
Pozdrawiam Kamyka.
<laughs>
Wiesz co, tak, ja jeszcze tylko Roa wrzucam do mojego zespołu.
Dobra, to mi się już otwiera jak coś.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia, kogo miałem, kto to jest w ogóle, jakiś Kolumbijczyk.
Dobra, nie jest źle, jak coś to będzie można ich połączyć. W sumie ta sama narodowość.
U mnie, szczerze powiedziawszy, mam Totsa, ale poza tym jest dramatycznie. Po prostu dramatycznie. Dobra, dawaj Lacazette.
Mi by się przydał jakiś napastnik w ogóle, taki lepszy, że tak powiem, przynajmniej świecący. A nie, jest jeden.
Ja trafiłem drugiego bramkarza. Kurde, no dwóch bramkarzy, naprawdę super.
<laughs> Możesz dać do składu, nie ma problemu.
No, dobra.
Dobra, ale im dałem zarobić dzisiaj, kurczę, wyczerpałem limit na cały rok.
Dawid Alaba w paczce. O Boże święty.
O Boże, co to jest? O nie, o ten mi się przyda i ten też. O, to mi się podoba.
Dramat, po prostu u mnie to leciał taki syf cały czas.
Czekaj, czekaj, ale ich ładnie połączę teraz. No dobra ludzie, to w takim razie tak się prezentują nasze składy. Ja jeszcze składu Kozy nie widziałem, zobaczę go dopiero za chwilę. U mnie 65 zgrania i 78 ratingu, a u ciebie?
U mnie 7,7 ratingu i 82 zgrania.
Zgranie mnie martwi, ale dobra. Idziemy teraz już się wyszukać w meczu towarzyskim, widzimy się za chwilę. Pokaż mi ten twój skład i twojego totsa.
No i co tam masz? Co tam masz?
A, to jest środkowy obrońca.
A shit. Magidi.
A ja mojego najlepszego zawodnika mam na ławce.
No ja swojego najszybszego zawodnika mam na ławce, więc też tak naprawdę najlepszego, ale ten McGeady mnie martwi trochę.
Dobra, dobra, ty już nie strasz, ty.
Masz Adama Lallanę jeszcze?
<laughs> Tak, tak.
Kurde.
Lalaną się fajnie grało, przynajmniej kiedyś, nie wiem jak będzie teraz.
Niezły był, znaczy w tej Fifie nawet.
On w ogóle 600 końców chyba kosztował.
No. No on jest naprawdę OP, jest tani. Zobaczymy. Dobra, cyk.
Pamiętam jak robiłem sobie skład na początku do 5000 końców i na lajcie można było grać nim.
To wszystko było wolne. Dobra, Mehmedi.
No.
Lewa, no lewa noga, lewa noga! Strzelaj, panie! No!
Gdzie jest piłka, stary? Ja nie wiedziałem, co się dzieje.
On jest tak tłusty, że ją zasłonił.
<laughs>
A Czerbi Toc, człowieku, on musi wziąć ciężar gry na swoje barki. Szkoda.
To jest taki mały przedsmak Fantasy Upgrade.
No, to jest jak mecze towarzyskie przed Euro.
<laughs> Tylko tu jest taki problem, że obaj jedziemy.
No.
Trollololo.
<laughs> Dobra, Szamrani, pięknie.
<laughs>
No, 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 biegnij, biegnij, chłopie, biegnij.
Stary, ja się czuję, jakbym grał brązowymi.
No ja tak samo. Dobra.
No, wiedziałem, że to zrobisz, ale zanim on podszedł po prostu.
Pyk, pyk, pyk.
No, 1-0. 10.
Czyżby to był Al-Shamrani?
minuta.
Saudyjska magia? Człowiek.
Nie wiem. Ale patrz, o, tutaj się już ustawiłem.
Też nie wiem, kto to jest.
Zostałem <laughs> specjalnie. A idź pan.
Człowieku, no to jest prawdziwy numer 9 mojego składu. Tak, Al-Shamrani.
Jak on biegnie w ogóle? A to jest Kamara, okej. Oj, gol! <laughs>
Ani mój bramkarz, ani mój obrońca chyba do końca nie wiedzieli, gdzie jest piłka. Bo on wybiegł za piłką, <laughs> zobacz.
Ładnie to zrobił, McGeady. Bałem się, że nie strzeli.
A, to Cleverly. To ty raczej nie poskilujesz.
Aj. No u mnie...
O, Kamara z główki!
No. <laughs>
2-1. Do tego się nadaje tylko. <laughs>
To jest jedyna rzecz, w której mój skład nie powinien przegrywać. Są główki, bo ja mam takie po prostu samych takich tłustych dzików. Wysokich.
Tłustych dzików.
No i to jest jedyna rzecz, w której nie powinien...
Ale ten twój toc jest wart Quixel, nie? Czy mi się wydaje?
Ta, coś takiego. Ja mówiłem, mnie nie zaboli, jeżeli go squickselluję. Jak nie Quixel, to jakieś, wiesz, 20 tysięcy czy coś takiego.
O, patrz.
No, no, no.
No, ale fart, kurde.
Jezus Maria, jakbyś to strzelił, człowieku.
<laughs> Ale mnie też to wkurza niesamowicie. Jak odbierasz komuś piłkę, on dalej z nią biegnie.
No i jeszcze do własnej bramki w kierunku, żeby je chociaż na bok schodził, nie? A on...
Ta. No, zanim on to podał.
No nie, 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 no Acerbi, jesteś tocem. Dobrze, bramkarz.
Ale wyłapał. Ajajajajaj, mogłem uderzyć.
No, dawaj! Chłopie, biegnij! Biegnij!
Dawaj, tak, dobrze.
Jeszcze zauważył! Jezus Maria, no!
Dobrze. A myślałeś o lobowaniu, czy nie?
Myślałem, ale widziałem, że się cofasz już.
A, specjalnie. A. Dobij jeszcze, dobij, nie!
Ale ja specjalnie tam stałem, ja widziałem, że ty podasz, nie stałem tam tym obrońcą. Dobra, że Lallana nie podskoczył, to było dziwne.
Koniec pierwszy już.
Koniec. Zobaczmy staty, ciekawy jestem w sumie.
O.
No, wyrównane.
Nie, równo, równo, równo.
Wyrównane. No bo ja na początku przycisnąłem tam.
Tak.
Dobra, czas zrobić zmiany.
Shot. Dobra.
No mówiłem, że... <laughs> O Jezus. A nie, James, a myślałem, że to jest Hesse.
Nie, nie chcę.
Ty, to dobre trafienie, stary. Taki overall w paczce za 7,5K.
No.
To jest lepszy niż mój Tots nawet, no bo on miał 83, a twój 7, 86 czy 7.
8, 7, 7.
Dużo lepsze trafienie, nice. Szkoda, że z takiego klubu, nie? No ale no już na to nic nie poradzisz.
<laughs>
Będzie zmieniał pewnie.
Nie, myślę, że zostanie. Jak sobie chłopak w głowie poukłada, to będzie dobrze.
O, dziura w obronie, dziura w obronie.
James Rodriguez, to jest wejście, nie?
Dziura w obronie.
Tak jest. Ładnie to znalazł.
No ja wyciągnąłem środkowego, to mój błąd był, bo wyszedłem środkowym obrońcą i była dziura.
Tak, ja też zawsze muszę na to... Tam, nie zawsze to o tym zapominam, tak ci powiem.
No i właśnie ja z tego tracę mnóstwo goli, nie? Że potem w środku.
Wybiegam jak debil do przodu, a potem taka dziura zostaje.
Prawidłowa decyzja arbitra, jeszcze celuję w niego palcem.
<laughs> Stary, co on robi? No patrz. Czemu nie podejdzie?
Bo on chciał nawiązać kontakt wzrokowy tylko, a...
To jest tak jak ze Zlatanem, widziałeś to? Jak sędzia go chciał przywołać do siebie?
Ta, a on nie chciał przyjść.
<laughs> Tak.
Al-Shamrani! Oj. No faul tam był, panie sędzio, co pan nie gwiżdżesz? No teraz nie było też...
Ale w ogóle to jest piękne, co robi Zlatan z mediami teraz.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja pierdykam.
<laughs> Możesz dokończyć na spokojnie.
No, to z tym euro mnie rozwaliło, nie?
Z euro, to znaczy?
Że kto wygra euro? On powiedział, że jeśli nie Szwecja, to go nie obchodzi. A kto będzie najlepszym strzelcem, powiedział, że jeśli nie on, to go to nie obchodzi.
Aj, James. Ja to widziałem na przewrotkę, że leci. Ty!
No nie, dobrze, bramka, wszystko było pod kontrolą.
Jakby to wyszło! O, stary.
Ja ogólnie nie wiem, ile wzrostu ma ten mój bramkarz, ale wygląda, jakby miał z 1,20 m.
Kurde, strzel to!
No nie!
Tak jest!
Tego gościa, co ty minąłeś na początku, ja w ogóle nie kontrolowałem, bo nie chciałem tam podłazić, bo wiedziałem, że go miniesz, chciałem zasekurować tu, nie?
<laughs> O, pięknie.
Ale przybitek, ale przybitek.
No, tam było trochę farta, ale sombrero mi się podobało. Też tak masz czasem z tymi balrolami, że nie w tą stronę zrobisz?
Ta.
No, o, świetnie, jak foka, stary, poleciałeś prawie.
Dobrze. No, no, no. Przecież go wyciąłeś w polu karnym.
No wiem.
No co jest, panie sędzio?
<laughs> Ja nie mówię, że nie, koza.
Sprzedany mecz, sprzedany mecz. Dobra, Acerbi. Jak Salamon. Miało być jak Salamon.
Solamon? Salomon?
Slimani.
<laughs> Slimanie?
Dawi, dawaj, dawaj, nie ma spalonego. No weź to, no strzel to, no Jezus Maria, co za patałachy po prostu.
Nie, jest! O, jaki fart! Jaki fart! Szkoda strzępić koza.
Co za patałachy, no. No i przed polem.
O! <laughs> Jaka kosa! To jest nie, to powinna być czerwona chyba.
No bo powinna być czerwona, nie? Bo już mu zwiewałem. Ale łysy.
<laughs>
No chodź, biegnij tu, dobrze, gratuluję, witam.
Nie mogę podejść dalej, to jest takie wkurzające.
No! Nie, no nie, jak nie trafił.
Jest! Nie trafił! Ej, stary, ta końcówka to jest taki fart.
O mój Boże, a bo on to wyjął jeszcze. A bo, <laughs> o fuck.
Po głowie mu poszło. <laughs>
Ale dostał z piąchy w twarz. No, utrzymał, dobrze? Jezus, wreszcie.
No tego to już nie przeskoczę, no zobacz, jaka jest różnica.
Wreszcie. Bierzemy piłkę, panowie, walczymy, jeszcze jest dużo czasu, żeby odrobić.
Patrz, stary, popatrz, jaka jest różnica wzrostu.
Ja przede wszystkim był przed nim, nie? To już było po ptakach.
Ajajajajaj.
No, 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 prawie.
Dobrze, jest, koniec.
Gratulacje, aczkolwiek mecz w sumie był w miarę wyrównany, jak myślę po statach.
Równy, równy, ja nie mówię, że wiesz, to jest pack and play, tu się może wydarzyć wszystko w sumie.
Myślę po statach. Zatem sprzedane spotkanie, ten rzut karny niegwizdnięty.
McGeady man of the match, o proszę.
A u mnie kto jest najlepszy? Al-Shamrani i Gard. No w sumie, bo on dużo wyjął piłek, to może dlatego.
Chuj Patricio 8-0.
Jakie staty?
No dobra, wiesz co, to ja jeszcze tylko chętnie...
Ty, statystyki nawet dla mnie były.
No co ty?
Miałem 14 strzałów, 9 celnych, a ty 11, 8 celnych.
No w sumie tak.
Handicap, handicap po prostu.
<laughs> Handicap jak coś. Dobra, w każdym razie dziękuję ci bardzo za odcinek.
A ja teraz muszę pożegnać moją drużynę.
I tak, teraz muszę squicksellować wszystkich. Ludzie, pamiętajcie też o tym, że idziemy teraz nagrać też piłkarską kozę, dobrze mówię?
Tak jest, tak jest.
Także macie kanał do kozy oczywiście w opisie, więc zachęcam, wbijcie, zostawcie suba, obejrzyjcie odcinki i widzimy się następnym razem.
Też zapraszam.
Tak?
Tak, a ja właśnie quickselluję.
Koza, widzimy się w Fantasy Upgrade?
Tak, widzimy się. Chociaż już Kamek zapowiedział, że za te wszystkie totsy będzie chciał mnie rozwalić.
<laughs> Dobra, to do następnego, na razie i piona.
Zobaczymy. Piona!
Time is running out, and I know I can't give up now. No, I'll never, ever, never give up. No, I'll never, ever, never, ever stop. Keep on pressing forward. Keep on pressing forward. Keep on pressing forward. Keep on pressing
Can you just wait a minute, bring it back just one more time? Can I just say that shit that's been up on my mind? You see the times are decent, and I've been doing fine. And some people are so